Jaka jest wizja idealnego związku dla osoby z unikowym stylem przywiązania? Pytacie o to i dzisiaj odpowiedź. Na początku chcę Wam wyjaśnić, że osoba z unikającym stylem przywiązania różni się od osoby z osobowością unikającą, która jest rodzajem zaburzenia też osobowości. Osoby z unikającym stylem przywiązania często marzą o związku idealnym, który w praktyce jednak nie istnieje. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że te osoby wychowały się w środowisku, w którym ich potrzeby emocjonalne były po prostu lekceważone, ignorowane lub zaniedbywane. Jako dzieci nauczyły się, że wyrażanie uczuć prowadzi do odrzucenia albo do negatywnej jakiejś reakcji ze strony opiekuna, rodzica czy innego opiekuna. Typowym takim przykładem może być zachowanie rodziców czy opiekunów. To taka sytuacja, kiedy dziecko na przykład wyraża smutek lub frustrację, a w odpowiedzi słyszy: idź płakać do swojego pokoju, idź się mazać gdzie indziej lub nikt nie chce słuchać twojego marudzenia. I takie reakcje uczy dziecko, że jego emocje są nieważne i niepożądane. Z tego też powodu, kiedy taka osoba dorasta, te osoby zaczynają szukać relacji, w których nie muszą być emocjonalnie otwarte ani wrażliwe, gdyż wiąże się to z ogromnym lękiem przed odrzuceniem. Idealny związek dla osoby unikającej to, unikającej to związek pozbawiony konfliktów, głębokich rozmów o emocjach i wszelkich sytuacji wymagających zaangażowania emocjonalnego. Takie osoby pragną związku, w którym mogą czuć się bezpiecznie, utrzymując partnera na dystans. Idealnym partnerem jest więc ktoś, kto daje akceptację i uwagę bez oczekiwania na wzajemność. Nie powinien mieć żadnych wymagań, na przykład dotyczących wspólnego spędzania czasu, czy jakiegoś wyraźnego określenia charakteru tej relacji. Więc osoba unikająca chce z kolei mieć możliwość swobodnego pojawiania się i znikania, gdy potrzebuje takiej przestrzeni bez poczucia winy i bez presji czy pretensji. Przykładem problematycznego zachowania w takich relacjach jest sytuacja, gdy partner na przykład osoby unikającej próbuje nawiązać jakąś poważniejszą rozmowę na temat ich wspólnej przeszłości lub oczekuje regularnych na przykład spotkań i zaangażowania. W takiej sytuacji osoba unikająca może zacząć unikać tego kontaktu lub nagle się zdystansować, czyli odciąć się emocjonalnie, co prowadzi oczywiście do nieporozumień i frustracji w takiej relacji. Przyczyną takiego zachowania są oczywiście doświadczenia też z dzieciństwa. Często rodzice